Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie. Jeżeli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, zapraszam do subskrypcji, łapek w górę. Jest to kanał lifestyle'owy, opowiadam o mojej rodzinie, o nas mieszkających tutaj w Stanach, pod Chicago już 21 lat. Tu zaczynam ćwiczeniami, które mam od fizjoterapeutki. Zalecane 4 różne ćwiczenia. Przyspieszyłam to, żeby nie było za wolno. Pawełek oczywiście mi skutecznie przeszkadzał, więc mam te ćwiczenia robić przez 7 dni kolejne. Tu przygotowuję środki czystości na jutro, ponieważ dałam szansę takiej pani, która została niestety zwolniona z pracy, z restauracji. Ona kiedyś sprzątała, niby jest dobra w tym, co robi, także zbiera sobie domki, chce sprzątać. Nie ma produktów, więc musiałam je kupić. I jeżeli mi się spodoba, to będzie u nas sprzątała co 2 bądź 3 tygodnie. A może nawet mi da co miesiąc, to po prostu między tymi sprzątaniami, żeby nie wydać za dużo pieniążków, bo takie sprzątanie to też troszkę kosztuje, to ja również będę sprzątać sama, tak jak zawsze sprzątam, no bo lubię. Piątek, piątunio, a paczka leży tak od 2 dni, bo pamiętam, Wam pokazywałam parę rzeczy z TJ Maxa znowu. No, a ja, kochani, pracuję i powiem Wam update. Może jeszcze złożę tego vloga na dziś. Powiem Wam, moi drodzy, update o pani sprzątającej. Więc mając moje ADHD nie do końca zdiagnozowane, jak ja to mówię, powiem Wam, że zaczęłam, jak ona sprzątała, po prostu dałam jej tam 2 godziny, jak ona sprzątała, powiedziała, że skończyła na dole, no to ja poszłam na dół. I wierzcie mi, wszystkie kąty, które <laughs> sprawdziłam, to były właśnie kąty, które ja sobie pomyślałam, okej, ja często o nich zapominam. Akurat jeżeli chodzi co do obrazów, to ja często mam taki pet peeve, to się mówi, że patrzę do góry, a czy jest sprzątnięte. Ja dałam jej stołeczek, bo ona jest mała. Dałam jej stołeczek, dałam jej piórko. I te wenty, słuchajcie, ja to dotknę ręką tak mocno, o to mi chodzi. Ale u Jamesa na przykład w ofisie, bo prosiłam, żeby tam zrobiła pierwsze, Jak ja przejechałam, to normalnie mi całe kudły spadły. No bo tam się co tydzień nie czyści, zapomina się jak piórkiem czy coś. I ja nie mówię, że ona ma przejść i mokrą szmatą, żeby się nie zbierało, ale chociaż żeby to. No i na Jamesa obrazach takich wielkich, wystających, to kurzu było tyle, że powiem Wam, że włączyła mi się lampka. No ale mówię, dobra, boardy, tak jak ją poprosiłam, te baseboardy białe, przypodłogowe, porobiła, bo nie widać na nich kurzu ani nic, wszystko jest elegancko. No ale mówię, no muszę jej o tym powiedzieć, bo się uduszę, bo chodzi po prostu o to, żebyśmy nie miały nieporozumień. Nie wiem, czy przyjdzie do mnie drugi raz, mam nadzieję, że przyjdzie, bo starałam się podejść do niej jak do człowieka, w sensie, że powiedziałam: Christine, nie zrozum tego źle, ale wiecie, jak sprawdziłam parę innych kątów, prosiłam ją, żeby... To nie jest tak zwany spring cleaning, to nie jest detailed cleaning, ale każdy wie tutaj w Ameryce, że jeżeli przychodzi się do nowego domu, to starasz się zrobić dodatkowo jeszcze lepiej, no bo wiesz, no to jest twój pierwszy raz, chcesz, żeby ktoś cię zatrudnił, więc oczywiście, ja nawet nie musiałam tego mówić, ale powiedziałam, że na przykład tutaj, gdzie firany wiszą, ja to normalnie sprzątam też, żeby to przetrzeć, żaluzje przetrzeć. Moje są łatwe, bo nie trzeba każdego szczebelka osobno, to są te takie materiałowe żaluzje europejskie. Prosiłam ją o to, a pierwsze spojrzenie, słuchajcie, podchodzę do tego wyjścia, co się wychodzi na dwór w pokoju kuchennym, no i biorę do góry i aż lepko. Bo wiadomo, no na szafach ja tam nie robię, robię raz na 2, 3, 4 miesiące. No więc tak samo zrobiłam i mówię, ona mówi, no że przecierała to, no ale może przecierała właśnie tym piórkiem, a tam się należy pierwszy raz po prostu wziąć stołeczek, który jej dałam i przetrzeć ten. Więc ja ją poprosiłam, mówię, słuchaj, ja nie chcę się dopieprzać, ale to, co ty robisz teraz, czyli praktycznie drzwi, chociaż nie wszystkie drzwi były umyte, bo wiedziałam, że bo zostają palce i to, co ty robisz, ja nie oczekuję co 2-3 tygodnie robić drzwi i bordy, ale jak widzisz, że jest przy klamce, bo dzieci zamiast za klamkę to biorą łapią za wiadomo, za drzwi, to mówię, to proszę cię, żebyś po prostu to zrobiła, no bo jak mi ktoś ma tylko tak piórkiem i odkurzaczem, to ja robię raz na tydzień. To znaczy ja często mówię, że raz na 2 tygodnie, no bo to zależy, czasami co półtora tygodnia wyjdzie, czasami, bo takie domy tutaj nasze to się nie sprząta co tydzień, bo po prostu no, nie dałoby się rady, a u nas w ogóle inaczej się kurzy, to nie jest tak jak w mieście i ten kurz się tak nie osiada aż, no na moich ciemnych meblach, no to wiadomo, tutaj w sypialni, co 2 dni praktycznie. Ale ogólnie nie jest aż tak źle, więc takie sprzątanie podłóg porządne na mokro, dywanów, szorowanie podłóg i wiecie, i kurze, To jest coś, co ja po prostu jak widzę, albo ktoś przychodzi i mam na ciemnych meblach, tak samo w jadalni, której się praktycznie nie używa, ale w jadalni mam ciemny barek, no i tam się kurz osadza, no to ja to zbieram, więc wszystkie inne rzeczy, które były dla mnie dodatkowe w sensie, że okej, ja czasami zapominam o tym, ona powinna na pierwszy raz pamiętać, że ja nie powinnam znaleźć obrazków, gdzie mogę znaleźć kurz, no bo, no wiecie, no nie wiem, wydawało mi się, że mogłaby zrobić lepszą robotę, o tak. Ale już później, jak jej to powiedziałam na dole, no to już do góry się troszkę więcej przykładała, bo ją o to prosiłam. No i spotkamy się za 3 tygodnie. Jestem jej dopiero jej trzecim domkiem i zobaczymy, czy mi zniży. Ona mi wzięła cenę taką jak normalnie. Ja ją chciałam zatrudnić, żeby po prostu dać jej zarobić, bo kobieta no nie ma pracy, była w szpitalu 2 tygodnie ze względu na zapalenie płuc. Zwolnili ją z restauracji właśnie, w której byliśmy, do której chodzimy, taka śniadaniówka, więc ona woli sprzątać domki, bo to dla siebie, wystarczy, żeby miała jeden domek dziennie. No więc dlatego jej dałam tą szansę i myślę, że ogólnie James tak spojrzał, mówi, nie czepiaj się, ogólnie jest dobrze, no ale jest tak dobrze, że jak jest tak dobrze, tak jak ja to robię, a i nawet nie aż tak dokładnie, no to mi szkoda komuś dać parę stówek za to, tak? Na miesiąc, no bo jak przyjdzie 2 razy na miesiąc, no to wyjdzie to parę stówek. To ja już wolę właśnie jechać na szmacie przez 2 dni, no i to robić, bo i tak, i tak co 2 tygodnie, czy tam co półtora tygodnia sama się za to zabieram, bo lubię sprzątać i lubię mieć czysto. Więc między sprzątaniami ją po prostu chciałam. No i powiedziała, że mi zniży, ale nic na ten temat nie mówiła, jak wychodziła, tym bardziej. Więc jak będzie bliżej tego terminu, to jej się zapytam, bo raz, że powiedziała mi, że zniży, a dwa, że wszystkie produkty do czyszczenia, które kupiłam, kosztowały ponad 40 dolarów, nawet więcej chyba. I musiałam dokupić parę rzeczy, którymi ona sprząta i by chciała. W większości sprzątała tym, co zawsze ja sprzątam i z octem i w ogóle, także nie ma problemu, ale wiadomo, inne panie do sprzątania przyjeżdżają ze swoim odkurzaczem. No i jeszcze właśnie, odkurzacz na końcu przestał jej działać, więc muszę zobaczyć, czy się gdzieś tam nie zaklinowało, czy coś się nie stało, bo to jest Dyson, którego ja kupiłam 5 lat temu i on był drogi. <laughs> On był drogi i naprawdę, no mam nadzieję, że jakoś niefortunnie się jej nie zepsuł, bo Mi się nigdy nie stało coś takiego, ale myślę, że po prostu gdzieś tam się zablokowało. Widzę też, że dużo jest nitek, które trzeba powyciągać i my co któryś raz tam myjemy wszystkie części, to znaczy ja, bo ja tak lubię ten odkurzacz, ja praktycznie nim najwięcej sprzątam, że nawet jak James pomaga, to po prostu wszystkie części, gąbki, te filtry, wszystko ja to się tym zajmuję, więc mam nadzieję, że jak przeczyszczę, to to było to, że gdzieś się po prostu zablokowało i nie ma takiego ciągu, jak był wcześniej, także no. Ale taka sytuacja, jeżeli chodzi o panią sprzątającą, także chciałam mieć pomoc raz w miesiącu i zobaczymy, jak to wyjdzie, jak przyjdzie następny raz, czy będzie dużo niedociągnięć, czy nie, a czy już będzie w miarę okej, że po prostu zostawię sobie ją raz na miesiąc, a ja co 2 tygodnie będę robiła. Także no.
Galatians 3, through the Lord's mercies we are not consumed, because his compassions never fail. They are new every morning.
Uroczystości pogrzebowe w Memphis.
Great is your faithfulness. The Lord is our portion, says our soul.
Celebration of Life tutaj jest często nazywana, nie tylko przez Afroamerykanów, ale również przez białych, żeby zapamiętać ludzi tak, jak żyli.
Therefore we hope in him. The Lord is good to those who wait for him, to the soul that seeks him. It is good that one should hope.
Słuchajcie, ja poznałam Ala Sharptona.
Has Bob and John's sister and Brandon, the mother of Eric Garner from New York, is here.
Pokażę Wam, kto to jest tutaj. Bardzo mi się to podoba, co on mówi, to jest taki aktywista.
Gwen Cobb,
<clears throat> Przyjechał też na właśnie pochówek Tyre Nicholsa i George Floyd, ten co został zabity przez policjanta też jest tutaj i inne rodziny, które też straciły dzieci właśnie
the mother of Breonna Taylor, Tamika, and there are many know for I want that they come and be with you on this day from all over the country. And we thank from the White House, the president talked to the family, but sent a delegation led by
z rąk policji. Także ja go poznałam, słuchajcie, bo ja byłam w pracy. Ja go poznałam, Ala Sharptona, Al Sharpton, bo miałam okazję go poznać w Waszyngtonie, bodajże w 2016 czy 2017 roku, bo on był tam na spotkaniu i należy do grupy, która wspomaga diversity, o tak.
in the White House.
Czyli tam są i Hiszpanie, i inni. I mamy takie grupy właśnie w pracy, które są grupami minorities, to się nazywa. Bo tak jak Martina Luthera Kinga każdy zna, tak myślę, że Al Sharpton to jest taki obecny Martin Luther King, on już jest starszy, ale on właśnie jest takim przywódcą, aktywistą w obecnych czasach. No.
Kamala Harris przyjechała.
Reverend Dr. Lawrence Turner, thank you for welcoming us. Keisha Lance Bottom.
Tutaj taka szybciutka notka o Al Sharpton. Może pamiętacie go z młodości, zaraz będzie tutaj jego zdjęcie. Jak Martin Luther King został zastrzelony, on miał wtedy 13 lat. Jest on bardzo znanym aktywistą w Stanach, broni praw Afroamerykanów. On, słuchajcie, dał taką przemowę, że ci policjanci nawet nie byliby policjantami, gdyby w Memphis za nich po prostu Martin Luther King nie walczył. I po prostu go boli trochę bardziej niż normalnego człowieka, w sensie, że on jest czarny, że tak się mogli dopuścić czarnoskórzy. Stróże prawa, którzy byli powołani do zadań specjalnych, że mogli się tego dopuścić. Chcę Wam jeszcze powiedzieć, że południe Stanów jest nadal bardzo podzielone, bardzo rasistowskie, dlatego będąc policjantem w tamtych rejonach, to gdyby nie Martin Luther King, gdyby nie to Memphis, nie zastrzelenie go, do dzisiaj tam prawdopodobnie ciemnoskórzy nie mieliby, nie piastowaliby ważnych urzędów, dlatego to go tym bardziej boli. Ale przemowę Harris taką personalną od serca wygłosiła. Super. Bardzo pięknie powiedziała. Bardzo pięknie.
Vice President Kamala Harris, that they slayed the dreamer.
Oh my gosh.
What has happened to the dreamer?
Wiecie co? Nie wiem, czy chcecie, bo ja nie chcę robić kolejnego filmu o tym, ale ten Al Sharpton, on taką wymowę dał teraz, dokładnie, co się stało.
Laid down and shed his blood. The unmitigated gall
Oh my gosh.
to beat your brother. Chase him down and beat him some more.
Yeah.
Call for backup and they take 20 minutes. If you watch him and you are too busy.
Oh my God. Naprawdę ogólnie fajnie to ujął i tak spokojnie o tym mówi. Tak samo prawnik rodziny Nicholsa, tak więc piękne przemówienie, piękne. A ty wbiegasz w tej bluzie, Dawid?
Yeah.
Czy nie? Za gorąco?
In a quarter mile, turn right onto Indian Mound Road.
No. I have a short sleeve or long sleeve underneath.
O, a wziąłeś, zamówiłeś tą bluzę na WF?
Shoot, I forgot to tell you.
Słuchajcie, najśmieszniejsze jeszcze chciałam powiedzieć odnośnie filmiku, które zrobiłam o Tyre Nicholsie, te dwa, że przy tym drugim filmiku to już w ogóle jakie ludzie komentarze niektórzy piszą, to są generalnie dwie, trzy osoby te same i jak najwięcej komentarzy piszą, za co dziękuję, żeby może nie wiem, ludziom wytłumaczyć, jaka to ja nielogiczna jestem i w ogóle i tam cudawianki. O, a gdzie jest moja rękawica?
W każdym razie, no nawet do tego stopnia, że o, to chodzi o pieniądze. Jak przecież powiedziałam w pierwszym odcinku, że mam ograniczone zasięgi. Możecie zobaczyć, że ten film ma mniejsze wyświetlenia niż inne filmy, bo po prostu każde filmy, które trącają coś o jakąś politykę, kościół, religię, nawet jeżeli chcecie po prostu dyskutować na ten temat, nie podjudzać ani nic, tylko przedstawić sytuację, jak jest, no to generalnie takie filmy YouTube zaraz wyłapuje i no tak jakby, wiecie, mówi, że jest albo sensitive content, albo że coś się nie podoba, a już urywki wycinać z jakiegoś filmu i wkładać to już w ogóle. Najśmieszniejszą rzeczą, jaką słyszałam, to jest najlepsze. O, czyli wszystko jest o kolor, czyli teraz mówisz, jest tak przekręcane do tego stopnia, że teraz mówisz, że biali się nie liczą. No dziewczyno, ale bez przesady. Ja jestem biała, ja bym miała mówić, że biali się nie liczą. No kto to powiedział? Ej, każdy, kto wie, jak ja przedstawiałam i w jednym, i w drugim filmie swoje te, no to już są takie, to są tylko tacy ludzie, którzy u mnie przychodzą, o ja mówię, o pani taka, o pani taka, to są utarte, albo pan, utarte osoby, które przychodzą tylko jak jest coś kontrowersyjnego, żeby zrobić zadymę. Bo jakbym logicznie miała mówić, że biali się nie liczą, jak ja jestem biała. No ludzie, to już jest w ogóle. A tym bardziej tutaj podkreślam, że tu rasa nie ma co do czego, tu w zasadzie jest tak zwane blue przeciwko black and white, czyli oni mają tutaj dobrze, że się tak stało z jednej strony, bo w tym przypadku takiego przypadku jeszcze nie było, że czarni policjanci na czarnych, to znaczy były, ale nie rejestrowane, tak? Ale nie było takiego zarejestrowanego oficjalnie, że policjanci mówią, nie, oni tego nie robili, a kamera z supa pokazuje co innego. No i po prostu nie było publicznego takiego przypadku, dlatego teraz jest tym bardziej to naświetlone, że to się nie dzieje tylko, że czarni są atakowani przez białych, tylko się właśnie dzieje, że czarni też są atakowani przez czarnych, przez swoich. I właśnie to jest bardzo obiektywne. Ja nie mogę już tego inaczej powiedzieć, bo dla mnie ja jestem bardzo bezstronna, mówiąc właśnie, że to nie jest o to, ale wiecie, chcą się popisać, chcą się przedstawić, no to mówią, że znowu podkreślam, no jak ja to podkreślam? Czy ja mówię, że właśnie dobrze, że tego, że właśnie biedny policjant, że ten czarny, że to, że tego? Nie, ja mówię, no tak się stało, co się nigdy oficjalnie nie stało w Ameryce i jest to zarejestrowane na kamerze.
No. I są i dobrzy policjanci czarni, i dobrzy są biali, i są źli policjanci czarni, i są źli biali. No ale ktoś jak chce, po prostu jest ignorantem i chce widzieć, że ja jestem jednostronna, no to zawsze to będzie widział. No i to ja mówię pojedyncze osoby, bo raczej wy wszędzie widzicie, że ja dlatego mówię tutaj o tej empatii, bo po prostu no, mój kanał jest lifestyle'owy i o tym mówię, tak? O, i jeszcze jedna z tych pań zarzuciła, co ona zarzuciła, że w takim razie powinnam coś z tym zrobić i agitować. No od tego są właśnie kanały typowo agitujące. Mój jest lifestyle'owy, ale jak jest jakiś przypadek, nawet naszego Polaka białego, marchewki, Jakuba, to też o tym rozmawiałam, bo był taki przypadek rok czy 2 lata temu, że został zastrzelony przed sklepem
I w tym momencie ucięło mi baterię, więc tak, był przykład Jakuba Marchewki, był przykład gościa w Kanadzie, na lotnisku. Też potraktowano paralizatorem. Ja wtedy, jak to się stało w Kanadzie, no to było chyba 5 lat temu, 7 lat temu, ja jeszcze nawet nie miałam kanału, ale wiem, że ludzie mi pisali, czy się wypowiem na temat Jakuba Marchewki i się wypowiedziałam w jednym z vlogów, bo to była sytuacja, że nasz biały Polak został zastrzelony przy sklepie monopolowym tylko dlatego, że źle zaparkował, no ale oczywiście odpyskowywał tam jeden drugiemu. Z tego co wiem, to właśnie też było coś, ludzie właśnie się na mnie rzucili, bo chodziło o to, że gościu, który go zastrzelił, albo był czarny, albo latynos. Więc czy pani skomentuje? No skomentowałam, no. Czy czarny, czy żółty, czy niebieski, no. Jakub Marchewka również nie miał prawa, było niepotrzebna jego śmierć. Młody chłopak z Chicago, także co tu ma kolor skóry? To ja, to co? To ja powiedziałam, że ten czarny dobrze, albo zmiatałam to pod dywan? Nie, tak samo się wypowiedziałam. Także dosyć dramy, zaczynamy weekendzik! Woo! <laughs> Kochani, ja pracuję, może jeszcze do Was to zegram dzisiaj, także chciałam Wam troszeczkę pokazać uroczystości pogrzebowe. 17 lutego policjanci są wzywani do sądu. Nie wiem, czy ten proces będzie publiczny, czy nie, ale na pewno będzie ciekawy, tak jak Amber Heard i Johnny Deppa. Także na pewno będzie to ciekawy proces. Ja oglądałam, jak oni się sądzili, Johnny Depp i Amber Heard. Także no mam nadzieję, że to też, bo to jest publiczna sprawa, że to też będzie publiczne. Z tym Was zostawiam, nakręcam dla Was na weekendzik. Muszę sobie jeszcze zrobić kłaki. Makijażyk już trochę jest, także pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Bye!